No, jestem tutaj z Wami dzisiaj, punkt ósma. Pokażę Wam, jak szybko, bardzo szybko e, robię chałkę. Tak szybko, że nawet się nie spodziejecie tego, a chałka będzie gotowa. E, zaczynam od robienia posypki kruszonki w najprostszy sposób. Łyżka masła, łyżka cukru, łyżka mąki. Palcami to rozgniatam i wkładam do lodówki. Chodzi o to, żeby ta kruszonka była e, dosyć twarda, zwięzła w momencie, kiedy będę wysypywała, e, posypywała nią chałkę. Moje ciasto na chałkę już urosło. E, ja nie czekam ze składnikami, żeby najpierw wyrosły drożdże, a potem dopiero czekam i dodaję mąkę. Robię to od razu, wszystkie składniki do miski zarabiam przy pomocy maszyny i ciasto jest gotowe. Będę formować, przepis powiem Wam na końcu, jak ja to robiłam, a teraz będę tutaj formować naszą chałkę. Podzielę ciasto na trzy równe części. W miarę równe, ok, niech będą w miarę równe. Wydaje się Wam, że to jest jakieś poświęcenie, zrobienie sobie takiej przyjemności rano, sobie i gościom. Słuchajcie, rozwałkuję, nie rozwałkuję, za pomocą rąk rozciągnę takie wałeczki, które ze sobą złączę w warkocz. Te kawałki powinny być w miarę równe, ale mnie to nigdy nie wychodzi, nie używam wagi, ciągle się śpieszę. No i tak jest jak jest. I ten dłuższy kawałek, ten dłuższy kawałek układam na środku, mniejsze kawałki Do tego większego doklejam. No i teraz będę sobie tutaj, czekajcie, bo to jest jakaś niepoważna jestem, bo to chyba coś tu nie tak zrobiłam. Ale dobra jest. Wiem, że wasze chałki będą wychodziły jakieś idealne. Moje zawsze wychodzą jak warkocze e, <laughs> moich córek, gdy je splatałam, e, <laughs> jak one szły do szkoły. E, chałkę przyłożę na blachę, e, którą wyłożę papierem do, papierem do pieczenia i ona będzie sobie wyrastała. Tutaj w garnku smażę konfitury, więc muszę uważać, żeby się nie przypaliły. Potem na gorąco podam je do, do tej chałeczki. Urwę kawałek. Urwam kawałek papieru. Mogłam to zrobić elegancko e, i ciąć nożyczkami, ale komu by się tam chciało używać nożyczek? Nie no, przesadziłam, słuchajcie. Przesadziłam, że ona nie może tak wyglądać, nie? Jeśli to tak, <laughs> a to tak, to co teraz? Może te dwie powinnam była tak założyć. Może teraz tą tak, a tą tak, a tą tak, a tą tak, a tą tak. No i, i mam. I odstawię to na chwilę jeszcze. Założę, żeby się tutaj papier nie wyginał. Tutaj przykleję. Zostawię chałkę, żeby się, żeby nam wyrastała. Myślę, że około jeszcze piętnastu minut. I powinna być gotowa. No i co dzisiaj? Dzisiaj jedni goście wyjeżdżają, przyjeżdżają następni, więc pogotowie robimy obiad, a wcześniej truskawki zebrane w ogródku, też do chałki, jogurt naturalny. Kupiłam sobie takie urządzenie do robienia jogurtu, jogurtownicę, więc koszt zrobienia jednego jogurtu jest trzy razy niższy niż tego, które kupujecie w sklepie. Porannej kawy jeszcze dzisiaj nie piłam. Pomyślałam sobie, że pośpieszę się i zrobię chałkę. I teraz jakie składniki? Ja mam tutaj Jakie składniki do zrobienia tej chałki? pięćdziesiąt gram drożdży, sto pięćdziesiąt gram mleka, jedna łyżeczka soli, dwie łyżeczki cukru waniliowego, jedno jajko, dwa żółtka, sto gram masła i jeszcze pięćdziesiąt gram cukru i pół kilograma mąki. Ja te wszystkie składniki łączę ze sobą, mleko lekko podgrzewam, e, drożdże rozpuszczam w mleku z odrobiną cukru i w momencie, kiedy, kiedy drożdże są rozpuszczone i zaczynają leciutko pracować, łączę te wszystkie składniki ze sobą i mikserem wypracowuję ciasto. Dlaczego tak robię? Po prostu jest, nie chce mi się czekać aż na ten cały proces, a stwierdziłam, że nawet jeśli te składniki ze sobą są połączone, to równie dobrze ta chałka nasza równie dobrze wyrasta, robiona w taki sposób, a więc nie ma się co wygłupiać. Zobaczcie, ona tak tutaj wygląda. Musimy dać jej czas. Jest ciepło, więc myślę, że to ten proces potrwa tylko chwilę. Jak będziecie chcieli zajrzeć do tego przepisu i do, do opisu składników po kolei i gramatury, jak to wygląda, to ja film, który teraz robię, zamieszczę na kanale na YouTubie. Kanał nazywa się Nina Szuba. Znajdziecie również ten przepis na moim blogu nina szuba kropka p l. Tak, tak się nauczyłam już robić i nauczyłam się robić filmy na YouTube'a, ale nie przycinam ich, bo, bo nie umiem. Dobra, nie będę się teraz popisywać. Zróbcie sobie, zróbcie sobie taką przyjemność sobotnią z tą chałką. Jak wam, <laughs> jak wam nie wyjdzie, to po prostu nie wyjdzie. To po prostu nie wyjdzie. Jak nie urośnie, to, no to, no to nie urośnie, ale smak chociaż będzie. Będzie wam, będzie wam fajnie. Gorąca chałka z masłem, z truskawkami, z twarożkiem domowej roboty. No, super, będzie jak znalazł. A ja teraz e, idę, na, wezmę łyk kawy, bo nie piłam jeszcze dzisiaj kawy. E to co? Wszystkiego dobrego. Mówiła do Was Nina ze Smakowitego Domu, e, z takiej miejscowości Bełczna w Zachodniopomorskim, z agroturystyki Dworek Tradycja. Piszcie do mnie, lajkujcie, opowiadajcie o swoich smakowitych e, porannych przyjemnościach, co wolicie na śniadanie, czy zaczynacie poranek sobotni od kawy na mleku, czy może głodni biegniecie do lasu, zakładacie buty i biegniecie do lasu.
Ja dzisiaj planuję być, jak pożegnam gości, którzy wyjeżdżają około godziny jedenastej, planuję pojechać nad jezioro, posiedzieć i polenić się, bo później, po późnym popołudniem przyjeżdża następna grupa. E, I, i znowuż będziemy e, miło pracować. A póki co wszystkiego dobrego dla Was i cieszcie się sobotą. Ja się wyłączam tutaj, rozłączam kamerę. Wszystkiego dobrego. Hej, cześć.